Sytuacja w strefie Gazy jest katastrofalna, brakuje wszystkiego. Nie ma żywności, nie ma wody, mieszkańcy mają dostęp do około jednej czwartej ilości wody, do jakiej mieli dostęp przed wybuchem wojny. Nie ma leków, nie ma sprzętu medycznego. Są przemieszczani po kilkanaście razy. Ta strefa uznawana za bezpieczną, wytyczana przez armię izraelską, cały czas się kurczy. Dlatego w miejscu, w którym kiedyś przebywała jedna rodzina, teraz czasem jest to pięć albo sześć rodzin. Nie ma także materiałów na budowanie schronień. Ludzie zaczynają korzystać z worków po ryżu, aby tworzyć jakieś takie prowizoryczne namioty. Ceny żywności są absolutnie kosmiczne. Jajko kosztuje ponad dwa dolary, butelka szamponu kosztuje dwadzieścia pięć dolarów, kilogram pomidorów kosztuje, zdaje się, czterdzieści dolarów. Brakuje wszystkiego, w szczególności warzyw i owoców. Dzieci nie mają dostępu do takich produktów, które także są bardzo ważne w budowaniu ich odporności. Kilka dni temu znaleziono polio typ drugi w wodzie w strefie Gazy, która jest bardzo zanieczyszczona z racji tego, że infrastruktura wodno-sanitarna tak naprawdę nie istnieje już na tamtym terenie. Od dziewięciu miesięcy także nie szczepione są dzieci, dlatego że nie było warunków, aby to zrobić, więc istnieje bardzo duże zagrożenie wybuchu epidemii. Zwracają na to uwagę izraelscy naukowcy, którzy podkreślają, że jest to zagrożenie dla palestyńskich dzieci, ale także dla izraelskich dzieci, dlatego że wirusy nie znają granic. Wiadomo, że rozprzestrzeniają się bardzo szybko, tym bardziej, że ten wirus może być także przenoszony poprzez osoby, które nie mają żadnych objawów, wydają się zdrowe. A przypomnijmy, polio jest nadal bardzo niebezpieczne. Polska Akcja Humanitarna rozpoczyna projekt żywnościowy w strefie Gazy, który jest finansowany przez Polską Pomoc. Z racji tego, że od wielu miesięcy w strefie Gazy planuje, panuje głód i bardzo duże niedożywienie, zapewniamy paczki żywnościowe z zapasem żywności dla najbardziej potrzebujących rodzin. Staramy się także, aby były w nich świeże produkty, takie jak jajka, warzywa, owoce, które są teraz prawie absolutnie niedostępne na terenie strefy, strefy Gazy, a jeżeli są, są niezwykle drogie. Dlatego też razem z naszym partnerem lokalnym znajdujemy najtrudniejsze do dostępu miejscowości, wsie i tam zapewniamy ten zapas żywności dla potrzebujących cywilów. Realizujemy także program na zachodnim brzegu, także finansowany przez Polską Pomoc. Tam warunki życia są także bardzo trudne, mówi się o tym mniej niż o Gazie, ale od października zeszłego roku zginęło tam ponad pięćset sześćdziesiąt osób. Bardzo dużym problemem jest dostęp do opieki medycznej.
Nie ma tych ośrodków, nie ma klinik, dlatego my będziemy zapewniać mobilne kliniki z dostępem do lekarza, pielęgniarki, sprzętem medycznym, który jest w stanie przeprowadzić odpowiednie badania. I ten projekt będzie trwał dwa i pół roku. Dzięki temu godna, bezpieczna i nowoczesna pomoc medyczna będzie dostępna dla mieszkańców Zachodniego Brzegu, którzy mieszkają w najbardziej oddalonych częściach tej enklawy.